dwudziestego czerwca na R M F F M odbyła się debata liberałów z udziałem Ryszarda Petru oraz Sławomira Mentzena.
Pierwsze takie spotkanie panów Ryszarda Petru i Sławomira Mentzena. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy panów bardzo serdecznie. Już za chwilę poznamy odpowiedź na pytanie o to, kto jest prawdziwym liberałem, jeżeli chodzi o gospodarkę i kto naprawdę reprezentuje interesy polskich przedsiębiorców.
Oczekiwania były następujące. Sławomir Mentzen zniszczy, ośmieszy, zaora Ryszarda Petru, a następnego dnia w internecie będą powstawać memy z Ryśkiem w roli głównej. Ostatecznie wyszło troszeczkę inaczej, ale o tym zaraz. Najpierw przedstawię Wam najciekawsze w mojej opinii tematy poruszone podczas tej debaty, w których to tematach pan Petru i Mentzen byli ze sobą zgodni. Panowie są zwolennikami likwidacji trzynastej i czternastej emerytury, nie chcą waloryzacji pięćset plus, a pan Petru chce dodatkowo wprowadzić próg dochodowy na obecnie funkcjonujący program. Wysokość płacy minimalnej powinna być zróżnicowana geograficznie, powiatowo. Pan Ryszard chciałby, żeby płaca minimalna wynosiła czterdzieści procent średniego wynagrodzenia z danego regionu. Podatek dochodowy ma być liniowy, dwunastoprocentowy, z kwotą wolną od podatku. Jedyna różnica jest taka, że pan Mentzen chce wprowadzić kwotę wolną od podatku na poziomie dwunastokrotności minimalnej pensji oraz chce utrzymać, wprowadzić parę ulg. Pan Petru nie chce wprowadzać żadnych ulg i nie określił się co do wysokości kwoty wolnej. Podobnie w podatku C I T ma być on niższy. Według pana Mentzena dziewięcioprocentowy podatek ma obejmować więcej firm, a według pana Petru ma być niższy niż dziewiętnaście procent i również ma być wolny od ulg. Wizyty lekarskie powinny być płatne, opłata byłaby symboliczna do piętnastu złotych, tak jak w Czechach, gdzie wprowadzenie tego pomysłu sprawiło, że kolejki do lekarzy się zmniejszyły. Prywatny i państwowy system opieki zdrowotnej powinien być połączony i działać w ramach konkurencji wolnego rynku.
Czy jest pan zwolennikiem tego, żeby konkurencja była między prywatnymi a państwowym N F Z-em, jeżeli chodzi o płatników? Idea byłaby taka, że wpłacamy składkę, ale wybieramy sobie, czy płacimy do N F Z, czy do prywatnego płatnika i on z kolei potem wybiera nam placówkę. Dzięki temu mamy konkurencję. Czy pan jest za takim rozwiązaniem, bo to oznacza konkurencję między płatnikami?
Ja bardzo lubię konkurencję, więc chciałbym, żeby właśnie firmy ubezpieczeniowe konkurowały między sobą. Miałyby oczywiście obowiązek ubezpieczyć według stałej stawki każdego Polaka, żeby nie okazało się, że jeżeli ktoś ma jakąś ciężką chorobę, to nie będzie przez nikogo leczony. Warto też byłoby dopuścić do tej konkurencji państwowe N F Z, tak żeby w razie problemów i problemów z konkurencją cywilizował rynek.
Jeśli chodzi o edukację, to panowie są zwolennikami tego, żeby to samorządy płaciły nauczycielom, a dyrektorzy mogli przeznaczać więcej pieniędzy dla dobrych nauczycieli, mniej dla słabszych. Panowie nie chcą wprowadzać dodatkowego podatku na obronność.
Wydatki na zbrojenia są absolutnie podstawowym wydatkiem państwa i powinny być finansowane w pierwszej kolejności. Tu nie należy się zastanawiać, czy są na to pieniądze, czy nie ma. Jeżeli starczy na coś innego, to wtedy można wydać je na coś innego.
Ja jestem przeciwnikiem dodatkowych podatków, bo w ten sposób Polska i tak relatywnie dużo wydaje w stosunku do tego, co zarabia.
I chodzi tylko o to, żeby lepiej państwo zorganizować za te same pieniądze. W PiSie idzie cała masa pieniędzy na rzeczy, które są niesłusznie, na przykład osiemset plus tego dobrym przykładem.
Temat ostatnio bardzo na czasie, czyli ograniczenie gotówki. Sławomir Mentzen jest przeciw, a pan Ryszard Petru stwierdził, że gotówka zanika w sposób naturalny i nie należy nic w tym zakresie robić.
Ograniczenie gotówki będzie następowało w sposób naturalny. Jesteśmy w Polsce krajem, gdzie jest, który jest w czołówce jakby płatności bezgotówkowych. Przed chwilą park-, w parkometrze płaciłem komórką. Jesteśmy krajem, który wymyślił Blika. W związku z tym to będzie nastawało w sposób, na-, następowało w sposób naturalny. Nie ma sensu wprowadzać jakikolwiek ustaw w tym zakresie, ale ci, którzy walczą o to, żeby jak najwięcej gotówki w Polsce, to jest jakaś propozycja skansenu, bo to w sposób naturalny będzie następowało i ta gotówka z Polski coraz bardziej będzie znikała, a ona nie zniknie do końca.
Teraz przedstawię Wam inne ciekawe tematy, w których zdanie panów Mentzena i Petru nie było już tak bardzo zgodne. Muszę Wam powiedzieć, że za dużo tego nie było. Wiek emerytalny według pana Mentzena należy zostawić tak jak jest oraz jeżeli emeryt pracuje i nie pobiera emerytury, to nie musi płacić składek na ZUS oraz P I T. Pan Petru chce wprowadzić równy wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn, sześćdziesiąt dwa lata, oraz wprowadzić dodatek pięćset złotych miesięcznie do emerytury za każdy dodatkowy rok pracy. Pan Sławomir Mentzen jest przeciw wstąpieniu Polski do strefy euro, a pan Ryszard Petru jest zwolennikiem takiego rozwiązania. Pan Ryszard jest przeciwny obowiązkowemu poborowi do wojska, a pan Mentzen chciałby wprowadzić szkolenia dla mężczyzn między maturą a studiami.
Jestem zwolennikiem szkoleń dla mężczyzn pomiędzy maturą a studiami. Polska armia oparta jest na rezerwistach, no i problem jest taki, że nie mamy tych rezerwistów.
Edukacja domowa to w opinii prezesa Nowej Nadziei świetny pomysł, ale pan Petru nie chciałby, żeby taka forma edukacji była powszechna.
Co pan myśli o edukacji domowej?
Pan co, są przypadki, kiedy mógłbym to zaakceptować, ale to nie może być dominanta. Mianowicie jest tak, że w Polsce mam problem z nierównym poziomem edukacji małe miasta, wsie versus duże miasta. W związku z tym istnieje obawa, że gdyby musimy mieć na, na, narzucić jakiś standard ogól-, y, y, ogólnopolskiej edukacji. Mogą być takie wyjątki, ale nie chciałbym, żeby to było powszechne.
Ryszard Petru chciałby sprywatyzować wszystkie spółki Skarbu Państwa, a Sławomir Mentzen nie jest pewny co do prywatyzacji spółek strategicznych, takich jak Orlen. W dalszej dyskusji okazało się, że Unia Europejska nie dopuszcza do tego, żeby przy prywatyzacji takiej spółki można było blokować jej zakup przez spółkę państwową z innego kraju. Mieliśmy już przeboje przy zakupie Telekomunikacji Polskiej przez państwową francuską spółkę.
I pan Sławomir Mentzen chce po prostu tego uniknąć.
Nie chcemy powtórzyć tego, co stało się z Telekomunikacją Polską kupioną przez France Telecom. Natomiast trzeba bezwzględnie odpolitycznić spółki Skarbu Państwa. Nie powinno tam być miejsca dla polityków, tylko dla ludzi, którzy mają doświadczenie w zarządzaniu dużymi spółkami w prywatnym biznesie.
Jak to zrobić?
No właśnie, tylko jak to zrobić?
Ryszard Petru stwierdził, że mimo Unii da się to zrobić. Wystarczy podzielić Orlen na małe spółki, te sprzedawać komu się chce, a UOKiK będzie stał na straży tego, żeby żadna ani polska, ani zagraniczna firma nie wykupiła takiej ilości tych małych spółek, żeby doszło do monopolu. Pytanie tylko, czy na pewno dobrze to zrozumiałem.
Może pan to zrobić, bo takie działania są możliwe. Mówiłem tylko o podziale Orlenu i na konkurencji.
W ramach Unii Europejskiej nie wydaje mi się to możliwe.
Ja wiem, że pan chce wyjść, ja bym zostawał i chcę zostać.
Więc nie może pan zrealizować tego postulatu.
Mogę
No nie może
Dobrze.
zrealizować to,
pan.
Sławomir Mentzen.
ja mogę.
Sławomir Mentzen chce wrócić do... wykorzystać swój czas na zadanie pytania?
Jak chce pan zabezpieczyć Orlen przed wykupieniem przez holenderskie spółki państwowe?
Po pierwsze, po pierwsze powiedziałem, że chcę podzielić Orlen na konkurujące ze sobą firmy, to, ale to jest, to jest punkt pierwszy i w związku z tym ma pan, ma pan wtedy konkurencję.
To części Orlenu.
Po drugie, w ramach prywatyzacji ma pan UOKiK jeszcze, który może się nie zgodzić na pewną koncentrację i jeżeli ten urząd będzie miał normalną, będzie normalnie funkcjonował, nie ma możliwości, żeby poszczególne te małe Orleny były wyłącznie państwowe.
Jeśli brać pod uwagę wyłącznie odpowiedzi panów Mentzena i Petru, to muszę przyznać, że pan Ryszard mógłby dołączyć do Nowej Nadziei Konfederacji, ponieważ ma kilka ciekawych pomysłów, które można by było rozważyć. Kto w mojej opinii wypadł w tej debacie lepiej? No cóż, każdy z panów miał swoje mocne i słabe momenty i chyba każdy z nich przyszedł z troszeczkę innym nastawieniem. Zacznę od pana Ryszarda Petru. Pan Petru zarzucił panu Mentzenowi, że ten napisał ustawę niezgodną z konstytucją. Chodzi tutaj o kwestię ministra finansów, który rozporządzeniem może zaniechać pobierania podatków.
Jak pan dobrze wie, jest to niezgodne z artykułem dwieście siedemnaście Konstytucji.
Nie zrozumiał pan tej ustawy.
Nie, ale ja dobrze rozumiałem i profesor Gwiazdowski też o tym pisze, mogę się powołać na autorytet dla...
Nie. Chodzi o zwolnienia z podatków w rozporządzeniu, a nie o stawkę.
Nie, ale pan, ale pan w tym momencie podejmuje decyzję i to nie jest tylko moja opinia, natomiast napisał pan niekonstytucyjną ustawę. Jakby pan był uprzejmy wytłumaczyć, jak to się stało, nakładanie podatków i stawek następuje w drodze ustawy.
Okazuje się, że to jest zgodne z konstytucją i nawet mieliśmy już taką sytuację w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy rozporządzeniem zaniechano poboru podatku od kryptowalut. Pan Petru nie odpowiedział wprost na pytanie, czy według niego PiS łupi Polaków tak samo jak P O.
Ja bym to inaczej sformułował. Uważam, że tego typu polityka jest niewłaściwa. Mam tutaj inne zdanie, natomiast ja chciałem zwrócić uwagę, że PiS rządzi, a nie Platforma. W związku z tym partią, która, partią, która ostatnio przez osiem lat, lat nas łupie, to jest PiS.
Ale Platforma obiecuje, że zrobi to samo, co robi PiS.
I jak pan, pan dobrze wie, najbardziej złupiło w ostatnim roku przedsiębiorców. Oni najbardziej stracili na rządach PiSu.
Ale Tusk chce robić to samo, co Kaczyński.
Zobaczymy, nie wierzę akurat w tak, nie wierzę w takie intencje, nie, nie wierzę w takie intencje Donalda Tuska, ale zobaczymy.
Czyli kłamie. Albo kłamie, albo chce robić to samo, co Kaczyński.
Pan Ryszard Petru próbował złapać pana Mentzena na tym, że w budżecie państwa nie ma pieniędzy na pokrycie jego pomysłów. Tutaj pan Sławomir Mentzen wykazał się dobrym refleksem.
Pan proponuje, żeby przedsiębiorcy mogli nie płacić składek na ZUS. Ja do pana w ogóle pytanie, czy pan liczy swoje propozycje?
Ile to będzie kosztowało, to zależy od tego, ilu przedsiębiorców zdecyduje się na niepłacenie zusu, ponieważ jeżeli połowa, to około dziesięć miliardów złotych rocznie.
Załóżmy, że połowa. Skąd pan to weźmie?
Skąd to wezmę? Chociażby z likwidacji trzynastej emerytury.
Dobrze, a kolejne dziesięć miliardów?
Z czternastej emerytury.
Oprócz tego pan Ryszard przyszedł na debatę ze swoimi notatkami, co w sumie doceniam, bo widać, że w jakiś tam sposób do debaty się przygotował. Za każdym razem zadawał panu Mentzenowi pytania i starał się konkretnie odpowiedzieć na pytania ze strony prezesa Nowej Nadziei. Dało się wyczuć ze strony pana Petru takie lekkie zadzieranie nosa. Jeśli chodzi o pana Sławomira Mentzena, to problemem dla niego była odpowiedź na pytanie o to, jak zagłosowałby w referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii Europejskiej.
Unia, która zapewnia swobodę poruszania się, przepływu kapitału, usług, osób, jest świetnym rozwiązaniem, które bardzo wspieram.
Referendum jest dzisiaj i jest, ma pan kartkę do...
Dzisiaj nie ma żadnego referendum.
Ale ja panu zadaję pytanie, co by pan zrobił, bo pan, państwa partia może zgłosić taką propozycję. Dzisiaj, gdyby było referendum, jest konkretne pytanie. Głosuje pan za tą Unią, która jest niedoskonała, czy pan z niej wychodzi?
Wszystko zależy, co się dalej będzie działo z tą Unią. Nie chcę Unii Europejskiej, która...
<laughs> Ale referendum jest dzisiaj, proszę pana.
Ale dzisiaj nie ma żadnego referendum.
Ale ja panu zadaję pytanie.
Pan nie odpowiedział na moje pytanie.
Ja, ale ja panu zadaję pytanie konkretne. Ja, panie, czy pan nie odpowiada na to pytanie? Ani tak, ani nie.
Czas nam się skończył.
Nie zdążyłem, bo czas nam się skończył.
Z tego, co mówi pan Sławomir Mentzen, to chciałby on zmieniać Unię Europejską, więc w takim referendum powinien zagłosować za zostaniem Polski w Unii Europejskiej, doprowadzić do tego, żeby Konfederacja miała jak najlepszy wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego, żeby mieli jak najwięcej mandatów i żeby w końcu mogli zmieniać Unię Europejską od środka. Problematyczna była też odpowiedź na pytanie dotyczące tego tweeta. Żeby w Polsce było lepiej, trzeba pozbyć się P I T, C I T, V A T, Z U S, PiS, P O, T V N i T V P. Dlatego idziemy wywrócić wam ten stolik.
Nie jest to program polityczny, to jest takie żartobliwe hasło, natomiast nie lubię tłumaczyć żartów. Ten żart jest tak oczywisty, że w zasadzie każdy go rozumie, poza niektórymi dziennikarzami i chyba panem.
Pan Sławomir powiedział, że ten tweet to jeden wielki żart. Tutaj chodzi o pewną wiarygodność. Skoro to wszystko to jest jeden wielki żart, to jak rozumiem, Konfederacja z T V P nic nie chce zrobić. Ani nie chce T V P zlikwidować, ani sprywatyzować. Pan Sławomir zarzucił panu Petru, że ten jest tylko teoretykiem, nie ma żadnych gotowych projektów ustaw, a pan Sławomir napisał ustawę, która mocno upraszcza podatek P I T.
No jednak okazało się, że pan Petru ma gotowe projekty ustaw.
Ja proponuję rewolucyjne zmiany w podatku P I T, w podatku C I T oraz w podatku V A T. Obecnie ustawa o P I T ma ponad czterysta stron, ja ją redukuję do czterdziestu stron i w przeciwieństwie do pana, bo pan tylko pisze w swojej książce, że będą niskie i proste podatki i nie precyzuje pan, co to znaczy, tak? Nie ma żadnych szczegółów. Ja mam gotowy projekt ustaw, który po prostu jest gotowy do wprowadzenia, więc można bardzo dokładnie zobaczyć, co proponuję i co rozumiem przez niskie i proste podatki.
Proszę bardzo. Panie Sławomirze, bo pan kiedyś powiedział, że pan sto ustaw przygotował, ale one zniknęły. Ja panu chciałem przekazać kilka ustaw, które przygotowałem, jak byłem w parlamencie i może panu się przyda. To jest ustawa o, o zrównoważonym budżecie, o wolnym handlu. Część pana posłów głosowała przeciwko wolnemu handlowi w niedzielę i o związkach zawodowych.
Jest jeszcze kwestia tego, że pan Sławomir nie wiedział czasami, jakie pytanie zadać, a jeśli już zadał, to służyło to raczej temu, żeby pan Ryszard doprecyzował, co miał na myśli, opowiadając jeszcze przed chwilą o swoich pomysłach na pewne tematy.
O co by w tym temacie zapytał Ryszarda Petru, czyli państwo w gospodarce? Czas na namysł, widzę.
Bardzo pojemny temat.
Chce pan odwrócić kolejność, żeby najpierw Ryszard Petru?
Myślę, że mogło być prościej, bo, bo, bo nie wiem dokładnie, czego ten temat może dotyczyć.
Państwo ma też wyrównywać szanse, czyli inwestować w żłobki, w przedszkola, promować zaangażowanie kobiet na, na rynku pracy.
Dlaczego państwo powinno promować na przykład zatrudnienie wśród kobiet?
Ja nie powiedziałem promować, tylko wspierać. Ja proponuję wiek emerytalny równy dla kobiet i mężczyzn. Możemy zacząć od sześćdziesięciu dwóch lat.
Dlaczego chce pan obniżyć wiek emerytalny dla mężczyzn do sześćdziesięciu dwóch lat?
Nie, chcę zrównać.
Podsumowując, sympatycy Konfederacji byli mentalnie przygotowani na całkowite zaoranie Ryszarda Petru przez Sławomira Mentzena. Prezes Nowej Nadziei myślał podobnie i nagrał nawet prześmiewczego TikToka.
Ostatnio dostałem taką prośbę od mojego wielkiego fana Ryśka Petru. Chciał się ze mną spotkać, ponieważ bardzo lubię spełniać marzenia fanów. Już jutro o godzinie osiemnastej na antenie radia R M F F M będziecie mogli wszyscy posłuchać, jak opowiadam Ryśkowi, jak działa gospodarka.
Wydaje mi się i z tego, co czytam na Twitterze, nie tylko mi się wydaje, że pan Sławomir Mentzen całkowicie olał sprawę, bo w końcu chodziło tutaj o Ryśka Petru, który nawet nie jest ekonomistą, tylko wychowankiem Balcerowicza, jest politykiem starej daty, o którym kiedyś robili memy. Z drugiej strony mieliśmy pana Ryszarda Petru, który przyszedł z notatkami, znał poglądy pana Sławomira, drążył, zadawał pytania, starał się, był aktywny i nie popełniał aż tak dużo wpadek jak zwykle.
Dzisiaj, słuchajcie, dwadzieścia pięć procent pieniędzy z pięćset plus trafia do dwudziestu najbogatszych Polaków.
Panu Ryszardowi po prostu się chciało, wiedział, z kim będzie debatować, więc się przygotował. Wydaje się niewiele, prawda? Ale chyba większość ludzi się tego nie spodziewała i między innymi dlatego pan Ryszard Petru chyba troszeczkę zapunktował. Ryśkowi Petru się udało to, czego nie udało się ani PiSowi, ani całej opozycji. Postawił Sławka Mentzena w sytuacji, w której ten musiał się zmierzyć jak równy z równym. Ostatecznie debata była bardzo wyrównana, nawet sympatycy Konfederacji przyznali, że debata zakończyła się remisem.
Pytanie tylko, czy jest to powód do zachwytu? Czy remis polskiej reprezentacji w piłce nożnej z San Marino byłby powodem do zachwytu? No, w sumie po tym, co pokazaliśmy w meczu z Mołdawią, może i tak. Wydaje mi się, że na przykład pan Krzysztof Bosak od samego początku podszedłby serio do tej debaty i ostro by się do niej przygotował. Pewnie miałby ze sobą jakieś notatki i w trakcie debaty coś by tam sobie zapisywał i wykreślał. Pan Sławomir w mojej opinii nie przygotował się do tej debaty i powinna być to dla niego lekcja na przyszłość. Nie można lekceważyć przeciwników. Bywało tak, że partie przez takie lekceważenie przeciwników przegrywały wybory. Pan Ryszard Petru już na końcu poruszył temat koalicji PiS i Konfederacji.
Przestrzegam pana, że będzie pan musiał robić koalicję z PiS-em albo z Platformą.
Ja nie będę robił koalicji z PiS-em.
Tylko do, doprecyzuję.
No to inaczej nie będzie pan ministrem finansów, bo musi pan wejść z kimś w koalicję. I pytanie jest takie, czy pan nie wyląduje przypadkiem ostatecznie z koalicji z PiS-em i żeby jakąkolwiek ustawę przeprowadzić, to będzie pan musiał ich przekonać do tego, bo oni będą mieli większość.
Pytanie, ile z tych wolnościowych i wolnorynkowych pomysłów pana Ryszarda Petru chciałaby wprowadzić Koalicja Obywatelska? Jakie jest wasze zdanie odnośnie debaty Ryszarda Petru ze Sławomirem Mentzenem na R M F F M? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.